Kamikaze K jeden Max, czyli najlepsza polska hulajnoga, hit roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Zapraszam serdecznie do oglądania recenzji. Pamiętajmy, że przed pierwszym użyciem należy sprawdzić ciśnienie w oponach i odpowiednio napompować. Przyciskiem S zmieniamy tryby pieszy, eko, race i sport. Tryb pieszy pięć kilometrów na godzinę. Tryb eko dziesięć kilometrów na godzinę. Tryb race piętnaście kilometrów na godzinę. Tryb sport pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Przyciskiem M zmieniamy kilometry na godzinę na mile na godzinę. Podwójne przyciśnięcie zmienia nam z jednego silnika na dwa lub na odwrót. Fabrycznie zblokowana jest do dwudziestu kilometrów na godzinę. Aby odblokować, naciskamy klakson i włącznik. Następnie klaksonem zmieniamy na P trzy i literką S zmieniamy wartość na jeden i mamy hulajnogę odblokowaną. I mamy jeszcze tutaj włącznik świateł. A teraz test oświetlenia. Przednia lampa, jak widzicie, zasięg w porządku i widoczność zapewnia bardzo dobrą. Jeżeli przednia lampa jest ciut za wysoko, wystarczy odgiąć tutaj blaszkę troszeczkę do dołu i wówczas nie będzie raziła kierowców z naprzeciwka. Tylna lampa również jest widoczna z daleka, bardzo mocne czerwone światło. Podświetlona nazwa hulajnogi z piorunami z obydwu stron nadaje tej hulajnodze fajnego charakteru. Przednia lampa, jak widzicie, świeci genialnie i również ekran widoczny jest bardzo dobrze. A tutaj chciałem wam pokazać, jak świeci przednia lampa z odległości około trzydziestu metrów. W hulajnodze mamy bardzo mocny sygnał dźwiękowy.
Przyspieszenie od zera do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. trzy, dwa, jeden. Przyspieszenie tak się prezentuje. Niecałe dwie sekundy i mamy dziesięć kilometrów na godzinę na liczniku. Niecałe trzy sekundy i mamy dwadzieścia kilometrów na godzinę. Ciut ponad cztery sekundy mamy trzydzieści kilometrów na godzinę. Niecałe sześć i pół sekundy mamy czterdzieści kilometrów na godzinę i zajmuje hulajnodze dziesięć i pół sekundy, żeby osiągnąć prędkość maksymalną pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. W hulajnodze mamy dziesięciocalowe, bardzo mocno bieżnikowane opony bezdętkowe. Opony sprawdziłem na bardzo różnym podłożu i sprawują się bardzo dobrze. Przyczepność jest ok i człowiek czuje się bezpiecznie. Dek jest duży, także możecie bez problemu ułożyć wasze stopy gdzie wam tylko pasuje. Jest bardzo dużo tutaj miejsca i tylny podnóżek również bardzo dobry. Całość ogumowana, także jest antypoślizgowa warstwa. Amortyzatory sprężynowe zarówno z tyłu, jak i z przodu. Zapewniają nam duży komfort jazdy. Ugięcie ich jest naprawdę, naprawdę duże. Zobaczcie sami. I zaraz przetestujemy kilka skoków, zobaczymy, czy wytrzymają. Blokada kierownicy przed złożeniem duża, masywna, także daje to poczucie bezpieczeństwa. I składanie hulajnogi. Tutaj mamy taki haczyk, bardzo wygodny w użytku. Już jest zapięty, możemy hulajnogę podnieść, przenieść, a później jednym palcem odblokowujemy do pozycji wyjściowej. W tylnym kole mamy silnik o mocy tysiąca watów. W przednim również mamy silnik o mocy tysiąca watów, co daje nam dwa tysiące watów, co zapewnia bardzo dobre przyspieszenie. Ale ta hulajnoga zapierdziela! Najlepsza hulajnoga w tej cenie!
W hulajnodze mamy standardowy podnóżek, leciutki, bardzo fajnie chodzi, też z taką sprężynką, także dość wygodnie się składa. Hamulce zarówno z tyłu, jak i z przodu mechaniczne, tarczowe, czyli na linkę, działają bardzo dobrze. Zaraz przetestujemy na różnych nawierzchniach. Mamy oczywiście z przodu oraz z tyłu błotniki już zamontowane przez producenta. Wszystkie połączenia linki są pozabezpieczane. Mamy linkę w oplocie, także też to jest dodatkowe zabezpieczenie przed przetarciem naszych przewodów. Bateria w tym modelu ma dwadzieścia amperogodzin, napięcie pięćdziesiąt dwa wolty i umożliwia przejechanie aż do osiemdziesięciu kilometrów na jednym ładowaniu. Jak widzicie, elementy konstrukcji, również gruba stal, bardzo dużo śrub, jest to stabilne, mocne połączenie. Kierownica tak samo, super. Kierownicę mamy regulowaną w dwóch poziomach, taka niższa do bardziej sportowej, agresywnej jazdy oraz wyższa dla oczywiście wyższych użytkowników. W tym miejscu mamy port ładowania i również złączka wydaje się dość porządna. Po włożeniu możemy skręcić dodatkowo, żeby nam nie wypadła, nie wyrwała się, gdybyśmy zaczepili gdzieś za przewód. I czas ładowania takiej hulajnogi około dziesięć godzin od zera do stu procent. Hulajnoga Kamikaze K jeden Max dostępna jest na stronie internetowej seven way kropka p l. Co jest dla mnie bardzo ważnego w tej hulajnodze? To, że jest to hulajnoga polskiej marki. Macie pełne wsparcie serwisowe, no i pieniądze zostają w Polsce. Także wspieramy polskich przedsiębiorców.
Szczególnie, że ta hulajnoga w stosunku do tych, co jeździłem, no to jest absolutny numer jeden. To jest mój campervan, którym podróżuję po całej Europie i dla mnie hulajnoga elektryczna jest to najlepszy środek transportu. Także bardzo serdecznie dziękuję firmie Kamikaze za możliwość potestowania tej, tej hulajnogi. Zwiedzi ze mną kawał Europy w tym roku. Przygotowałem tutaj dla Was taką tabelkę, są to wszystkie hulajnogi, których recenzję nagrywałem na kanał na YouTube. I jak widzicie, w Kamikaze K jeden Max stosunek mocy do masy jest największy, bo mamy aż sześćdziesiąt sześć watów na jeden kilogram. Mam nadzieję, że recenzja Wam się podobała. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć tą hulajnogę w akcji w wielu krajach, to oczywiście zapraszam do zostawienia subskrypcji, łapek w górę, komentarzy. No i jeszcze raz dzięki serdeczne Tomku, dzięki za ten wspaniały model hulajnogi. No ja się jaram, bo to jest coś, co zawsze chciałem i oczekiwałem od hulajnog, czyli bardzo duża moc, super przyspieszenie i ta prędkość maksymalna oscylująca w granicach pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, która moim zdaniem jest w zupełności wystarczająca. Tyle w tej recenzji, widzimy się w kolejnych odcinkach. Wszystkiego dobrego, cześć!
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down, my lady.